Dzień dobry, witajcie. Dzisiaj porozmawiamy o szkodnikach. W mojej szklarni mam mszyce, przędziorka, ślimaki, mrówki, także słuchajcie, jak je likwidować, zaraz będziemy o tym rozmawiać. Jak likwiduję tak samo w szklarni, jak i też w gruncie, czy na drzewkach owocowych, o wszystkim Wam poopowiadam, także niech wejdzie intro i zaczynamy. U mnie w szklarni pięknie zielono, wszystkie sadzonki pięknie się rozwijają, pomidory kwitną, cebula, którą wsadziłam jesienią, spokojnie już ma około pół kilograma. Zobaczcie, jaka jest duża, wielkie, ogromne, fajne cebule. Tutaj rzędy sałaty, rzędy kapusty pekińskiej, papryka, pomidory, no wszystko pięknie się rozwija, a za chwileczkę może się okazać, że nie będzie tutaj rosło nic, bo wszystkie szkodniki po prostu mi tutaj zlikwidują sadzonki i te wszystkie, które mam tutaj wsadzone rośliny. Zobaczcie, papryki. Papryki generalnie wyglądają bardzo dobrze. Niektóre już się pięknie rozkrzewiły, zaczynają kwitnąć i tak dalej, ale jak podejdziemy bliżej, to zobaczycie, że na liściach zaczynają pojawiać się takie żyłki. Liście zaczynają robić się żółte, są widoczne tylko te żyłki, niektóre liście już dostają brązowych kropek. To samo miałam w zeszłym roku z ogórkami i prawdę mówiąc, myślałam na samym początku, że to jest mączniak. A jak zaczęłam likwidować tamte ogórki, bo to był czerwiec i stwierdziłam, że nie będę już na siłę ratować opryskami, tylko sobie wysieję nowe, to okazało się przy wyrywaniu tych krzaków, że coś po nich chodzi. Spojrzałam z bliska, no i zobaczyłam, że to są przędziorki. Przędziorki to są takie mikroskopijne pajączki, które są pod liśćmi, które wysysają wszystkie soki z roślin, no i na końcu po prostu <laughs> cały liść zostaje suchy. Przędziorek, ogromny szkodnik. Na szczęście nie atakuje pomidorów, przynajmniej w zeszłym roku w szklarni, jak miałam wsadzone po jednej stronie pomidory, po drugiej ogórki, bakłażany, papryki, to na pomidory w ogóle nie wchodził. Ale papryka, arbuzy, melony, ogórki, wszystko po prostu zlikwidował mi przędziorek. Nie wiedziałam, jak on wygląda. Pierwszy raz mam w swoim ogrodzie, także słuchajcie, no porada bardzo prosta. Przędziorek przede wszystkim lubi takie bardziej wilgotne stanowiska. Gdybym nie pomyślałam, mogłam wiosną albo jeszcze zimą tutaj na przykład ozonować szklarnię. Nie wypalam siarki, ponieważ mam stelaż stalowy i siarka po prostu by tą korozję szybciej wywołała, ale mogłam chociaż ją ozonować, tą szklarnię, i te przędziorki bym zlikwidowała. A tak widzicie, no Jak macie przędziorka w jednym roku, to czarno na białym, że w przyszłym roku również się pojawi. Przędziorek lubi takie bardziej suche stanowiska. Ja mam grządki wyściółkowane tutaj biowłókniną, no i na wierzchu jest suchutko, a pod spodem zatrzymywana jest ta wilgoć. To też są takie dobre warunki do tego, żeby właśnie przędziorki się rozwijały. Papryka generalnie woli takie bardziej suche ściółkowania, więc z przędziorkiem dobrze jej się żyje. Teraz zobaczcie. Przędziorek na wierzchu liści w ogóle nie jest widoczny, w ogóle go nie widać. I dopiero w momencie, jak odwrócimy sobie liść, to widać, że pod spodem są takie maluteńkie po prostu pajączki. Jeżeli będziecie mieli wbite paliki, tak jak ja w zeszłym roku w ogórkach, to na samym czubku palika będzie taki kokon z miliardem tych wszystkich przędziorków. Jak zrobić oprysk? Jeżeli macie ochotę, no to używajcie oczywiście środków serii ekologicznej. Wszystkie środki, które używam, zostawię Wam w opisie tego filmiku. Nie będę Wam tutaj pokazywała żadnych opakowań, tylko w opisie tego filmiku będziecie mieli listę jakich środków do czego użyję. I teraz zobaczcie, jak będziecie opryskiwać, bo jeżeli też u Was w ogródku jest przędziorek, to jak będziecie chodzić z spryskiwaczem, to nie opryskujcie od góry, tylko końcóweczka odwrócona do góry nogami i wszystkie opryski raczej robimy od dołu, żeby ten przędziorek był zalepiony, żeby się zadusił i żeby po prostu nie przeżył. Przędziorek bardzo szybko się rozmnaża, więc musicie oprysk powtórzyć za 3, za 4 dni i później znowu za 4-5 dni. Także jeżeli będziecie tutaj używać jakichś środków z serii nieekologicznej, to koniecznie sprawdźcie, jaki jest okres karencji, żeby po prostu móc spożywać później swoje rośliny. Następny szkodnik, który jest bardzo popularny, to mrówki. Mrówki generalnie są pożyteczne w ogrodzie. One wyjadają jakieś ziarna, które spadają, wyjadają larwy różnych szkodników. Także no, można by było powiedzieć, że są pożyteczne, ale z drugiej strony, jeżeli mrówki wprowadzą się do szklarni, czy wprowadzą się do warzywnika, to gwarantuję Wam, że pod roślinami stworzą taką ilość tuneli, że rośliny nie mają szans, żeby przeżyć. Po prostu wyschną, <laughs> będą wisiały w powietrzu te mrówki od spodu, całe korzenie poosuszają swoimi tunelami. Także bardzo ważne jest to, żeby jednak mrówki w swoich szklarniach i na grządkach likwidować. Jak to robić? Jednym ze sposobów, takim bardzo naturalnym i <laughs> bardzo tanim, jest po prostu przeszkadzanie. Można wziąć kij i co chwilę im tam przeszkadzać, te mrówki będą po prostu szukać sobie innego miejsca. Jeżeli będzie taka sytuacja, że gdzieś tam na grządkach macie wyściółkowane, na przykład z rębkami, czy jakimiś biowłókninami, kartonami, skoszoną trawą, słomą, czymkolwiek i odsłonicie tą ściółkę i będziecie widzieli Tysiące jajek czy setki jajek, to możecie albo je po prostu stamtąd łopatką szybko wybrać i rozdeptać, albo zalać wrzątkiem. Wtedy też te jajeczka na szybko się ugotują i po prostu te mrówki nie będą się rozmnażać. No ale nie likwidujemy wtedy gniazda. Następnym sposobem może też być kwasek cytrynowy, może być ocet, ale z tym to ja bym bardzo mocno uważała, ponieważ jeżeli gdzieś tutaj bym wysypała kwasek cytrynowy, no to razem z wodą to się wszystko rozmyje mi w ziemi i te rośliny nie za bardzo będą później w tych warunkach się dobrze czuły. Ja, jeżeli mam inwazję mrówek w bardzo dużych ilościach, bo wiecie, no umówmy się, jedna mrówka, która gdzieś tam przechodzi, szkody nam nie zrobi. Ale jeżeli podniesiecie tackę i pod spodem jest bardzo dużo mrówek, tak jak ja tutaj, ale teraz się uciekły wszystkie i po prostu się pochowały, chociaż znowu wyskoczyły, widzisz, za chwileczkę zrobimy przebiteczkę. To mrówki, które tam sobie tak biegają, nie będę ani zalewać wodą, ani gdzieś tutaj patykiem robić, bo tutaj mam wsadzone rośliny, więc nie chcę uszkodzić korzeni. Te środki z serii nienaturalnej, które będziecie chcieli stosować w swoich ogródkach, no to odradzam Wam, żeby przesypywać gdzieś tam na ziemi. Zresztą te środki w większości są takie, że jeżeli byście je polali wodą, to one stają się od razu, nie będą skuteczne, więc ważne jest to, żeby je wysypywać na coś. I teraz jeżeli, tak jak ja, chcecie zrobić to w najmniej inwazyjny sposób dla ogródka, tylko chcecie, żeby te mrówki wyniosły ten środek prosto do gniazda, do królowej, żeby to wszystko tam zginęło, no to najlepiej zrobić w ten sposób, znaczy ja mam taki patent, tak używam od lat, że do słoika wsypuję szczyptę cukru pudru, szczyptę tej trutki na mrówki, kładę słoiczek płasko na ziemi i tak zostawiam, żeby wejście do słoika było zasypane ziemią, żeby te mrówki miały łatwy dostęp. Jak widzę, że mrówki już tutaj po rabatach czy po grządkach mi nie biegają, to oznacza, że po prostu tą trutkę wyniosły do gniazda, no i tam te mrówki już zginęły. No jak ktoś ma ochotę, można sypać właśnie tam czy kwas cytrynowy, czy cynamon, który też odstrasza mrówki, ale jeżeli macie ogromny problem z mrówkami, to te naturalne sposoby takie do przeszkadzania niczym Wam nie pomogą. Następny szkodnik, słuchajcie, to ślimaki. No ślimaki w warzywniku nie są mile widziane, bo znaczy na pewno winniczki, może winniczki o tyle są fajne, że one zjadają martwe części roślin, więc wszystkie rośliny, które gdzieś tam leżą na ziemi, jakieś liście pospadały, no to winniczki nam je pozjadają. Ale te ślimaki nagie to doskonale wiecie, a w zeszłym roku była inwazja ślimaków nagich w wielu ogrodach i na mojej grupie ogrodowej na Facebooku bardzo dużo osób pokazywało zdjęcie, gdzie jest sałata i na niej 150 ślimaków nagich. To ani to, no sadzimy wtedy sałaty tylko i wyłącznie dla ślimaków, bo na pewno nie dla siebie. Ja tutaj, jak widzicie, mam rzędy kapusty pekińskiej, która naprawdę już jest bardzo ładna, już zawiązują się główki, ale zauważyłam, że właśnie zaczynają pojawiać się dziury.
które świadczą tylko jedno. Ślimak nagi już tutaj gdzieś sobie grasuje. No i zobaczcie, ja robię w ten sposób, że te tacki z rozsadami stawiam na ziemi. I to jest bardzo fajne, bo ziemia się w ciągu dnia nagrzewa, oddaje temperaturę w nocy i te sadzonki mi tutaj nie przemarzają. Zresztą tutaj od góry mam nałożone białą włókniną, więc ta temperatura w środku w nocy jest wyższa. No i jak stoją sobie te doniczki na ziemi, no to pod spodem jest wilgotno. I te ślimaki wszystkie, które w ciągu dnia szukają schronienia, żeby gdzieś tam się schować, żeby tak słońce ich nie wysuszało, wchodzą właśnie pod takie tacki. Zamiast tacek możecie też w szklarni rutynowo na ziemi kłaść deski. Tak jak ja siedzę tutaj na tej desce, tak możecie podlać sobie tutaj ziemię, na noc położyć sobie deskę i pod tą deską codziennie rano zaglądać i wyciągać te wszystkie ślimaki nagie. Bardzo, bardzo fajny, naturalny sposób. A jeżeli macie bardzo dużo ślimaków w swoich ogrodach, możecie ogrody zabezpieczyć na przykład taśmami miedzianymi. W tym roku pierwszy raz będę testowała, czy się sprawdzają. Ja najczęściej na narożnikach szklarni wysypuję taką trutkę na ślimaki z serii naturalnej, które jak ptaki zjedzą takiego ślimaka, czy jeż zje takiego ślimaka, to jest napisane, że nic im nie zaszkodzi, a jedynie ślimak po prostu zjada i się wysusza, schodzi pod ziemię. Odradzam Wam stosowanie tych granulek takich, które nie są z serii naturalnej, które oczywiście zabijają ślimaki, ale też jeżeli ptak czy jeż zje takiego ślimaka, no to najczęściej też ginie. Jest dużo środków naturalnych, można też włożyć do słoika, wlać piwo, włożyć to do ziemi na odpowiednią głębokość, tak żeby w nocy te ślimaki schodziły do tego słoika, żeby się tam topiły. Można też, tak jak ja, podnosić po prostu codziennie sobie deskę czy jakieś tam tacki, przecinać te ślimaki, czy je wyrzucać, rozdeptywać, no różne są metody. Nie jest to fajne, no ale z drugiej strony jakby nie wprowadzamy tych chemicznych środków do swojej ziemi, w której uprawiamy warzywa. Idziemy do następnej paskudy. Następny szkodnik, mszyca. No słuchajcie, no mszyca to jest już w maju na wszystkich możliwych roślinach, na drzewkach owocowych, w warzywniku za chwileczkę wzejdzie nam fasolka szparagowa, już będzie oblepiona mszycą. Tutaj w szklarni mszycę już miałam od samego początku na szpinaku. Szpinak już zjedzony, więc przeszła sobie tutaj. Na sałacie mam bardzo dużo mszycy. Zauważyłam, myślałam, że nie będzie zaatakowana, ale zauważyłam właśnie takie białe paseczki, które po prostu są świadectwem, że tutaj jest mszyca. Mszycę możecie albo właśnie spryskać gnojówkami z pokrzyw, z żywokostu. Możecie też użyć środków z serii naturalnej, takich gotowych oprysków. Możecie użyć mydła potasowego, żeby po prostu zmyć tą mszycę. Możecie w ogóle zmywać mszycę na przykład za pomocą wody.
Można też zasłaniać siatką. Jeżeli na zewnątrz będziecie chcieli uprawiać koperek, to bardzo mocno Wam polecam takie siatki na owady, które ja rozwijam co roku nad kapustnymi. Te siatki są z bardzo drobniutkich oczek i ta mszyca po prostu do tego koperku się nie dostaje. W zeszłym roku pod tą siatką miałam właśnie koperek i kapustne i w ogóle żadnej mszycy na koperku. Teraz, jak widzicie, koperek u mnie <clears throat> w szklarni już jest gotowy do zebrania. Tutaj już trafią następne pomidory, więc w tym roku udało się, że koperek nie był zaatakowany przez mszycę, no ale w gruncie jak ma dopiero tyle, to na pewno mszyca będzie chciała na niego wchodzić. Także z takich sposobów naturalnych, no to możecie zmywać mydłem potasowym. Jak zrobicie oprysk na mszycę, to też starajcie się, żeby opryskiwać od dołu te rośliny, bo mszyca nie siedzi na górnej części liścia, tylko zawsze pod spodem. I też powtarzajcie te zabiegi co kilka dni. Często osoby, które jeszcze nie stosowały środków z serii naturalnej, uważają, że one są słabsze, co może jest poniekąd prawdą, ale z drugiej strony te środki z serii naturalnej często niszczą tylko te dorosłe postacie owadów, a nie na przykład larwy czy jajeczka. Dlatego trzeba poczekać kilka dni, aż wyklują się te ich potomstwo i powtórzyć ten zabieg następnym jakimś tam opryskiem, czy z mydła potasowego, czy z gnojówki i po prostu zniszczyć, zlikwidować tą kolejną turę. Tutaj, jak widzicie, moja kapusta pekińska znowu nieudana w sierpniu. Polecam Wam, żeby sobie ją powysiewać i zostawić w szklarni. Wtedy na zimę będziemy mieli kapustę tą pak choi bardzo ładną, a kapusta pekińska no ma jeszcze z 2-3 tygodnie i już będzie gotowa do zbioru. Piękne, ładne główki zawiązane. Codziennie staram się podlewać, żeby rosły jak najszybciej. Po tej stronie za chwileczkę posadzę również pomidory i ogórki. Także miejsce musimy tutaj zluzować. Wysiał mi się też żywokost. Żywokost mam za szklarnią i gdzieś te nasionka musiały tutaj wlecieć. I już też jest gotowy do tego, żeby zrobić z niego gnojówkę. Gnojówka z żywokostu. Tutaj już przeciągając odcinek, ale jeszcze Wam tutaj dopowiem, skoro jeszcze oglądacie. Gnojówka z żywokostu jest świetnym pokarmem dla pomidorów, dla ogórków, dla wszystkich roślin, które są kwitnące, ponieważ w swoim składzie ma bardzo dużo potasu. Także jeżeli macie gdzieś tam dookoła siebie żywokost, on teraz właśnie kwitnie takimi pięknymi fioletowymi kwiatkami i koniecznie go wprowadźcie do swojego ogródka. Tam, jak widzicie, groszek cukrowy też już pięknie wydał strąki, także już można coś tam skubnąć w naszych ogródkach. Wszystkie opryski będę robiła wieczorem. Większość oprysków, które tutaj zastosuję, to są opryski z serii naturalnej. One nie szkodzą pszczołom, ale mimo wszystko wolę chuchać nad zimne. Poczekam, aż moje murarki się schowają wieczorem do domku i dopiero wejdę tutaj z opryskiwaczami. Zresztą nie polecam Wam, żeby właśnie w taki piękny, słoneczny, gorący dzień robić opryski.
Może się to skończyć tym, że popalicie swoje sadzonki czy tam rośliny, które rosną w Waszych ogrodach. Zawsze opryski robimy wieczorem. Gdzieś tam koło godziny 18-19 można już ze spryskiwaczami iść do swojego ogródka. Także jeżeli jesteście ciekawi, czym opryskuję swoje sadzonki, to w opisie tego filmiku znajdziecie wszystkie linki do produktów, które użyję w tym roku. Także do zobaczenia. Powodzenia! <laughs>